Z Ewangelii według świętego Łukasza. Usłyszał, że Jan powstał z martwych i niepokoił się. Herod tak bardzo przestał wierzyć w Boga Jahwe, że zaczął wierzyć w każdą bzdurę, przesąd, w magię, plotkę i zrozumiał, że jak się przestaje wierzyć Bogu, to każda inna wiedza, każda inna informacja będzie już tylko niepokoić. Do zobaczenia jutro.